I gonitwa się rozpoczęła. Dobrze przyjął start Incredible. Dobrze także Król Słońce, który nie oddaje prowadzenia. Dalej Machu Picchu, tuż za nimi wstrzymywana lekko Pagani, bo tam nie było przejścia. Na ostatnim miejscu już wysyłany Bohun z Darley. Machu Picchu obejmuje prowadzenie. Teraz na miejscu drugim jest Król Słońce. Polem mocno poprawia Pagani. Na czwartym miejscu galopuje Incredible. Stawkę zamyka w tej chwili Miraculous, tam też jest blisko niego Kalindan i w odstępie w posyle Bohun z Darley. Machu Picchu wciąż na prowadzeniu, tuż za nim Incredible oraz Pagani. Machu Picchu mocno poprawia po wyjściu na prostą i troszkę oderwał się od rywali. Trzyma się tam dzielnie Król Słońce. Teraz polem przyspiesza Kalindan. O, odrobił trochę ze strat. Cały czas jednak przewagę ma Machu Picchu. Machu Picchu jest pierwszy, Kalindan drugi, reszta koni bardzo daleko. Machu Picchu wygrywa tę gonitwę dowolnie. Drugi Kalindan, na trzecim miejscu kończy Pagani, czwarty jest Król Słońce, dalej Miraculous, a teraz kończy Bohun z Darley.